Crush a bit, little bit, roll it up, take a hit. Crush a bit, little bit, roll it up, take a hit. Crush a bit, little bit, roll it up, take a hit. Feeling it, feeling like two A M summer night. Hands on the wheel, uh-uh, fuck that.
Witajcie ziomeczki, z tej strony Dexter dziewięćdziesiąt, a dziś zagramy sobie Survival Games. E, gra- zagramy e, zwyczajny Survival Games, sam sobie zagram. A za chwilę się rozpocznie rozgrywka. E, w następnym odcinku e, chcę zagrać dla odmiany Hide and Seek, dla odmiany, no niedawno co grałem, ale spo-, e, podoba mi się ten tryb, dlatego chcę jeszcze raz powtórzyć e, Hide and Seek. E, Czekajcie, bo tylko szybko wezmę tę skrzynkę i muszę coś zrobić. A, to wszystko, wszyscy będą chcieli iść do zamku, a to już nie będzie skrzynki, ponieważ ja tu jestem. E, muszę o to zrobić. O tak. Głos, ponieważ nie było głosu. E, a więc tak, I P serwera, nie wiem, chcecie czy nie chcecie, i tak podam, bo nie, nie wiem, podam, tak, podam. Raczej to jest ten, co zazwyczaj gram, ale podam, podam, po-, podam, jak mówię, że podam, to dam. A więc tak, e, tu sobie idziemy. Nie, tego się nie da. R D, Infinite, coś tam, coś tam. A tu chyba się da wejść, nie. Może się nie da, nie, nie da się chyba, nie wiem. Boże, powiem wam, że nie grałem dawno na tej mapce i nie pamiętam co, gdzie tu jest, dlatego jak nie wiem, lamie czy coś, wiecie, gdzie tu jest jakaś skrzynka czy coś, to, to naprawdę sorry, jak ja nie wiem, bo ja nie gram zbytnio często na tej mapce. E, a jeżeli wiecie, o, jeżeli tak, jeżeli ominąłem jakąś skrzynkę, która jest, a nie wiem gdzie ona jest, ja nie wiem, to dajcie łapkę w górę. I myślę, że to będzie dobry sposób. Tylko kurde... O, te, ciebie szukałem. No nie, no serio, co to za itemy? Kurde, muszę mieć jakieś fajne, a nie, kurde, jakieś takie. Ale dobra. A... Co by tu powiedzieć? Nie wiem, o czym gadać szczerze. Wszystko wam już powiedziałem, co mówiłem. Aha, e, właśnie nie mówiłem wam, bo miałem, e, miałem rozkminę i miałem wam o tym powiedzieć w innym odcinku, ale powiem wam, że e, po tym, e, po tym, e, no po tym, no po tej grze, o, że po tym survivalu na następnym odcinku zagram sobie Hide and Seek, a w kolejnym e, będę chciał zagrać ten e, tryb o, o, no co są litery O, O I T C, O I T C, jakoś tak, dziwna nazwa. E, grałem ten jeszcze tryb, będę musiał go ogarnąć i na pewno będę chciał w niego zagrać, ponieważ podoba mi się.
A jak mi się coś podoba, to ja zawsze muszę z tego nakręcić odcinek, dlatego będę chciał nakręcić. Mm, no, to też chciałem powiedzieć. Pewnie jeszcze, i pewnie jeszcze raz i tak powiem o tym e, w następnym odcinku. Ale to tak już tak, żebyście wiedzieli, co nie? Dobra, nie, nie wspinam się tu, bo i tak pewnie tam nic nie będzie. A, dobra, może chyba wyjdziemy. O Boże, nie wiem czy... Nie, chyba nie poszedłem do tego miejsca, do którego chciałem. Raczej to nie jest to miejsce, przez które wchodziłem. Patrzcie, to jest jakaś pułapka. Lecz ja nie wiem jaka. Jezus, no fajnie, nie no, super z tą lawą zrobili. Nie, sorry, ja tak nie będę ryzykował. To kurde, ja nie chcę skończyć odcinka spadnięciem w lawie. <laughs> Dlatego szybko się cofniemy i wyjdziemy innym wyjściem. O, ja wchodziłem tamtędy. O, że nie. Chyba, tylko jest taki problem, że już chyba nie wejdę. Albo może będzie szczęście i Robercik sobie wejdzie. Mm, czekajcie. Tak, wejdę, dobra. Wejdę tak jak chciałem. No nie. Albo może... Czekajcie, wejdę tak jak chciałem, czy nie wejdę? Chyba nie. Dobra, idziemy tutaj. Co tam? Mhm. Hmm, dobra, idziemy. Kurde, coś jest mało graczy, siedmiu graczy. To tak mało. Jakoś nikogo od długiego czasu nie spotkałem. O, ja tędy wychodziłem, a nie tamtędy. Nie no, ale widzicie, tu nikogo nie ma. Pusto. Tak jakby, nie wiem, tak jakby nikt nie chciał iść do zamku. Dziwna sprawa. Jak tu zazwyczaj, jak... Raczej z tego co wiem, jak zawsze gram na serwerze, to wszyscy tak, o, na zamek, wszyscy ciśniemy. A tu nagle pusto. Chyba że po prostu byli i zobaczyli, że nie ma skrzynek i pomyśleli, ja dobra, po co mam tam iść, jak i tak nie ma tam skrzynek, to stąd pójdę. Z drugiej strony chyba była ta druga opcja. Tak coś mi przemyślę. I teraz właśnie chyba kieruję się w stronę spawnu, ponieważ coś tam jest. Jak mi kieruje kompas, a nie, nie, nie ma nikogo na spawnie. Albo może jest obok. Dobra, nie, nie wiem. O, tu jest. O, jak miło. Dobra, przegrałem. <laughs> A co? Czemu mnie... E... Czemu mnie wywaliło? Co się stało? Dobra, nie ma co, no to widzimy się za chwilkę na kolejnych igrzyskach. Siemanko, to znowu ja i powracamy na nowych igrzyskach, raczej nowy meczyk, czy tam no arena. Za chwilkę się właśnie zaczną. Nie wiem czemu co się stało, ale mnie wywaliło z serwera, a raczej e, jakby wywaliło mnie na spawn, tak jakbym przed chwilą co wszedł, ale dobra. E, ja nie lecę skrzynki, e, nie wiem czy wiecie czy nie, ale ja tu mam takie, to jest mapa, gdzie ma e, takie zarąbiste miejsca, że po prostu nie potrzebuję lecieć na skrzynki, bo mam przede mną dosłownie z jakieś może osiem skrzynek. Ale, bo jest tak, że tutaj mam kilka na zewnątrz i potem trzeba zejść strasznie głęboko do takiej jaskini i tam jeszcze trzeba dalej iść, ale ja tak strasznie daleko potem tam nie będę szedł, bo potem trzeba długo stamtąd wychodzić, a mi się tak strasznie nie chce. Ja mam, mam ochotę się ponawalać, dlatego nie będę aż tak daleko. O, o kurde, ja minąłem skrzynkę? Czy tu jej wykasowali, czy co? Ej, no nie mówcie, że ja ominąłem skrzynię. Boże, jak ja mogę ominąć? Jeszcze taką skrzynkę. Takie przedmioty, ja ją ominąłem. Kurde, coś. Dobra, to ja idę szybko do mojej skrzyneczki. Skrzyneczki, szybko muszę dawać. Ta, nie ma co. Kurde, gram z survival. Ale Robercik se idzie na skrzynki, bo przecież po co się nawalać? Nie no, żartuję. Dobra, teraz będzie druga skrzyneczka. Ulele, ulele, jakiś... Ulele, co tu jest? Tu jest skrzynka, nie wiem czy wiecie, ale jej się nie da otworzyć, ponieważ nie wiem jak to zrobić. Nie będę się z nią męczył. Mm, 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 mm. Nie goni mnie nikt? Lepiej zawsze sprawdzić. Kurde, wiem, że w tym domu jest skrzynia, ale pamiętam, że tu chyba była jeszcze... W... Nie, dobra, widocznie nie ma. Nie, to nie. Tu też się muszę trochę pospieszyć, bo potem ktoś tu przyjdzie i tak... O, kurde, kto to jest? A tu będą moje wszystkie skrzynie zakosi. Tam pewnie ktoś się na dole e, odrodził, bo już nieraz tam się odrodziłem. Lecz tego niestety nie kręciłem.
Ale już na pewno tam się ktoś odrodził, na pewno ze skrzynki zebrał. Ja nieraz się tutaj właśnie w tej jaskini odrodziłem. A więc tutaj właśnie jest ta jaskinia, gdzie się schodzi coraz niżej i tam jest coraz więcej skrzynek. No, tak jakby to powiedzieć o tym, tak jakby tu polega na tym, że coraz niżej, tym więcej skrzynek, więc takie trochę śmieszne, ale ja tam, ja tam, ja tam nie mam nic przeciwko. Więcej skrzynek? Diaks, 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 diaks. Czy ja kogoś słyszałem? Czy ja kogoś słyszałem? Kurde, jak tam na dole gdzieś będzie jeszcze jeden diaks, Boże, jak ja się będę cieszył. Błagam. Dobra, idę na te inne skrzynki, bo jak tam będzie gdzieś diaks, nie? E. E? Jeśli wiedzieliście to, co ja, to moje zlagowanie, to dajcie łapkę w górę, ponieważ było to trochę dziwne i śmieszne, haha. To ja idę sobie do góry. Kurde, chyba z tego co pamiętam, tylko na spawnie był crafting, chyba. Oby gdzieś był też gdzieś indziej, bo jak ja nie skraftuję tego, co wiecie, nie będę go wymawiał, bo się będę coraz bardziej podniecał. Nie no, żartuję, ale kurde, dajcie mi craftinga, no błagam. Kurde, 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 teraz będę za chwilę mówił, kurde. Kurde. Nie no, jak mi nie dadzą craftingu, ta bulka. Crafting table. Tu chyba nie było. Tu nic nie, tam też nic nie było. Dobra, czyli jednak musimy iść w takie miejsca, gdzie jeszcze nie byłem i prawdopodobnie gdzieś tam może być crafting. No bo kurde, a jak nie, to pozostaje nam jedynie spawn, gdzie zagraża mi to, że mogą mnie od razu gdzieś zabić, więc... No więc. Więc to sobie zabiorę. Kurde, mam te dwa diaksy. I mam patyki nawet. I muszę sobie, kurde, skrafcić, bo ja... nie, nie wytrzymam, jak ja nie skrafcę. Patrzcie, kto tu jest, on mnie chyba nie widzi. Jest! On też miał diaksowy. Jaka bramka.
Myślę, że chyba na razie sobie weźmiemy ten. Jezus. Fuck, trzech graczy. Fuck, trzech graczy. Crafting, where are you, bitch? Aha. Czy ja tak samo jak... Czy widzicie to, co ja? Dobra. No kurde, nie. No jak tu jest enchanting table, to jak tu nie będzie craftingu, no to Jezus, ludzie, no ogarnijcie. Mogliście tu zrobić crafting. Kurde, nic nie widzę. Błagam, błagam. No super, no trzy enchantingi, zero craftingu. Nie no, ekstra. Kurde, niestety muszę chyba to powiedzieć, że pozostaje mi chyba tylko niestety, kurde, ten. No. Idziemy w spawn. Idziemy. Sorry guys, ale trzeba. <laughs> Strasznie śmiesznie teraz wyglądają mo- moje nogi. Jak ja nimi tak ruszam. Rozbawia mnie to. To i owo. O M G. Wiecie co, chyba pora na danie dnia, czyli koksa, kurde. Czas na przerwę, czas na koksa. Dawaj. Myślę, że to będzie opcjonalne. Boże, czekajcie, muszę to szybko przygotować. Okej, obok siebie muszę tak sobie już to ustawić. Boże, czemu ja tego nie zauważyłem? Mogę wiedzieć. No nie, dwóch graczy. Dobra, ta osoba jest gdzieś tam, za mną, gdzieś tam z tyłu. Nie jest na tym. Nie jest na spawnie. Teraz szybko na spawn wbijam. Kurde, jak ja tego nie skrawcę, to wiecie, jak ja będę zły. Jeszcze chyba nie będzie, nie widzieliście chyba mnie takiego jeszcze złego wtedy. Kurde, ja się pytam, gdzie jest spawn? Dobra, już wiem. Pędź, chłopcze. O nie, pokazujesz mi, że to coś jest na spawnie. Tak jakby. Chyba tego kogoś nie ma chyba na spawnie. Crafting.
Jezu, szybko, szybko. Wow. Dobra, czekajcie, muszę sobie odpocząć. Uff, muszę się podniecić też tym, że mam, kurde... A może sobie jeszcze zenchant... Ulala, zenchantowany. Gdybym miał więcej trochę tych diaksów, tak minimalnie ociupinkę. Boże, czekajcie. Boże, przepraszam, że teraz tak tu stoję i tak nic nie robię, ale bo chodzi o to, że po prostu jak ja tam gdzieś pójdę i możemy się styknąć w takiej głupiej sytuacji i on mnie może zacznie... No bo nie wiem, no kurde, jak on ma też, nie wiem, on może mieć żelazny, dobra, okej. Może mieć diaksowy, dobra, okej, ale również może mieć, kurde, ten. Również może mieć e, diaksowy. Dobra, idziemy. Najgorsze jest to, że możemy, że on będzie szukał mnie, a ja jego. I tak możemy się co chwilę gubić. Ale chyba będzie tak, że w końcu jak się będziemy szukać, no to chyba się gdzieś tam znajdziemy. Dobra, idę tu. Dobra, widzę, że on mnie też poszukuje chyba. No nie. Wiecie co? Chyba jednak nie skorzystam z okazji. Gdzie on jest, do cholery? What the fuck? Kurde, gram na wersji jeden siedem... No, gram na wersji jeden siedem cztery. I see you, baby. I'm going. Patrzcie, ja go widziałem. Nie wiem, czy wy go widzieliście, ale ja go widziałem. Ała, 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 ała. Dobra, czekajcie. Kurde, jestem w takiej głupiej sytuacji, bo nie mam... Ja, ja chyba za chwilę zginę z tego, co tak czuję. Oh my god, czemu jestem w takiej głupiej pozycji? Patrzcie, będzie do mnie strzelał, ja to będę odbijał. No. Więc dobra. Chyba powoli do niego zejdę. Boże, jakie on ma słabe itemy, ale dobra. Pędzę do ciebie, kochanie. Czemu on przede mną? A, bo chyba widzi, że mam jednak... Ała, ała, ała! Ała! On ma łuk, o ty! Nie, nie, nie!
Nie! Nie! Czy mi się wydaje, czy on miał drewniany miecz? Boże, Dexter. Nie. Nie wiem, Boże, czemu ja muszę tak lamić? Nie no, sorry, ale jestem trochę małą pałką. Dobra. Widzę, że chyba nie mam dzisiaj szczęścia, ale dlatego to będzie krótki odcinek. O, wiem jak nazwę ten survival. Survival bez szczęścia. Albo dzień, dzień pecha. O tak. Tak nazwę mój odcinek. Dzień pecha. Bo po prostu to jest taki pech niemożliwy. Dobra. Nie będę miał żałoby. A więc w dzisiejszym odcinku to było tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Dzięki i cześć.
Hey, said our hustle's work is never through. We making it cause we making moves. The only thing we know how to do. Said it's the only thing.